No hej, witam Was w dwójeczce, a raczej nie dwójeczce, bo historie nie są raczej powiązane z dwójką. Znaczy no powiązane są, ale to nie jest dwójka, to jest po prostu tak jakby osobna gra całkowicie. Na ekranie mamy historię z bezludnej wyspy. Tak, z, jakiego, z jakiegoś powodu zachciało mi się zagrać w historię. I historie z bezludnej wyspy wydają mi się najbardziej takie jakieś ciekawe. Nie wiem, może dlatego, że zwierzęta nie wydają mi się takie wymagające, że tak <laughs> powiem, a historie z życia wzięte to oglądałam o różnych osób. A z bezludnej wyspy nie wiem kom- kompletnie nic. Więc co tu mamy? Naucz się grać. Raczej umiem grać w Simsy, więc niepotrzebne mi to. Mamy y, wyspa Van Mami i samotny rozbitek. Myślę, że weźmiemy tego samotnego rozbitka. O matko, to jest takie malutkie znowu. Nie wiem, dlaczego ten ekran jest taki <laughs> mały. Nie da się go tutaj nigdzie zmienić, ale nigdzie nie wchodziłam na razie, żeby nic nie psuć. Nie mam okularów aktualnie na sobie, więc trudno mi będzie czytać, ale postaram się. Bardzo niewiele wiadomo o tym odległym, tropikalnym kraju. Położenie wyspy nie zostało zaznaczone na żadnej mapie. Dzikie zwierzęta żyją w jej gęstych dżunglach ciągnących się od złowieszczego krateru wulkanu do rozległych, piaszczystych plaż. Czy jako samotny, zagubiony rozbitek zdołasz przetrwać dość długo, aby odnaleźć innych ocalałych i spotkać tubylców? Tak, myślę, że weźmiemy sobie tą właśnie historię. Samotny rozbitek, jakie chatki! Wyglądają jak to i to je. Rodzina rycerz. Trudno tu mówić o jakiejś rodzinie. U, tu jest kamera. Co się dzieje? O nie, coś wybuchło. Jaka akcja. W razie czego tu nie powinno nic widać, a przynajmniej u mnie nic nie widać. O! Czy to są drzwi jak z Titanica? Dwa dni później.
Ona nadal chrapie. O, co się stało? Rozdział pierwszy, prawie jak w raju. Nie da się jeszcze zatrzymać. To wygląda na mój statek. Ja pamiętam, jak weszłam na pokład. Był pusty, a ja byłam zmęczona. Zasnęłam i obudziłam się tutaj. Najwyraźniej inni w pewnym momencie weszli na statek. Czy przeżyli? Czy mogą być tutaj? Teraz nie potrafię o tym myśleć. Gdzie ja jestem? To miejsce nie przypomina żadnego ze zdjęć w mojej broszurze, broszurze klubu Poznaj Przyjaciela. Siekiera! A co tam jest? Siekiera! Możesz w dowolnej chwili kliknąć na ikonie celu, aby dowiedzieć się, jak kontynuować rozwój historii dobrze. A co tam jest? Cel. Zebrać siekierę. Podnieś. Pokaż twarz. O, ty nie <laughs> jesteś boso. Buty zgubiła. A jaka, jaka brudna jest, ej. Jaka fajna. O, wow. <gasps> Tutaj nie mogę taba włączyć? Przeszukam plażę. Może znowu uda mi się znaleźć coś interesującego. Nazwę to miejsce Wyspą Radości. Z pewnością nic złego nie może się stać na takiej wyspie o takiej nazwie. Wykop. To chyba na tym przepłynęłaś, nie? O nie, jak to nie można taba włączyć? Się przeklikuje. Jak ja będę zdjęcia robić? A tu jest cel w ogóle, znaleźć więcej szczątków. A tu co? Pragnienia. Zdobyć... To kufer ze statku. Kufer, który udało ci się właśnie znaleźć, znajduje się w panelu nagród. Wciśnij przycisk nagród. A, dobra. Gdzie to jest? I co? No, wiem. No, ja wiem, jak się ustawia rzeczy. Dobra, gdzie tu będzie miejsce na to? O, pod drzewem, pod palmą, jak słodko. O, obok kamyczka. Idealnie. A to co? Aha, to ta siekiera. A co ty możesz nią robić? Za pięć czegoś tam możesz <laughs> ją sprzedać. Dzięki siekierze nie musisz już ciągnąć całych drzew przez pół wyspy. Użyj siekiery, aby porąbać drewno na mniejsze, łatwe do transportu części. Dobra, ale ty mi pokaż swoje pragnienia. Zdobyć. Wieża na deszczówkę. Szałas i półka na książki. A skąd ty weźmiesz książki? To kufer ze statku, to już czytałam. A coś tutaj jest oprócz... Oprócz ciebie? Chyba nie. O, drewno, rąb. Jestem taka samotna, wiem. Gdy będzie już bardzo źle, zacznę pisać pamiętnik. To lepsze niż mówienie do siebie dniem i nocą. Ten kufer świetnie nada się do przechowywania zapasów. Potrzebuję zapasów. A skoro mowa o zapasach... O, nie przeczytałam! Co ty chcesz teraz? Ugasić pragnienie. Kokosa masz wypić? Użyj. A to co? Jak rąbię! Powinno dać się tutaj włączyć tab. Ja, zrobiła to. I co, możesz to zebrać?
Zbierz to, ej. A ta siekiera to się jakoś psuje? Nie wiem. Zobaczymy. A to co jest? Aha, to są jakieś rzeczy. Tutaj szable mogę mieć. Maczeta. Yy, a to co? Zaraz to są nagrody scenariusza. To jest osiągnięcia zawodowe. To jest banan. Mieszanina eliksirów, tor przeszkód, ławka robocza. A to są, aha, takie same jak, jak w Simsach. Modne lustrzanki. Mądre mleko też tu jest? Dobra, ale ty się chciałaś napić. Aha, to <laughs> jakie super! To jest toaleta! O wow! Skąd ja mam ci wziąć kokosa? Może tu będzie napisane? Jest wspomniane o kokosie, ale o, badaj. A tutaj musisz wejść. Strzałka pokazuje. Idziesz? Tuptasz po tym piasku? O nie, nie możesz ściąć. Zbadaj. Muszę mieć czym ściąć ten bambus. Na pewno sprawdziłaby się tu maczeta. A skąd ja mam ci tutaj wziąć maczetę? Wypij mleczko kokosowe. Obserwuj horyzont. Ty możesz wejść na tą palmę? O! Jakie super! Co, już wypiłaś? Ja piję! Coś ma stałą tą twarz w ogóle, mimiki nie robi. Ale weź ty. Zbadaj, zbieraj kokosy, rozejrzyj się. Wygłupiaj się. Aha, i położyłaś tak tego ko- kokosa tu. To załatwiło sprawę, może zebrać więcej na później. Dobra, to zaraz zbierzesz. Pokaż, jak się będziesz wygłupiać. <laughs> Wygłupiać. Oczywiście twarz pokerowa. Małpę udaje. Ja nie wiem, czy bym chciała <laughs> małpę udawać, czy bym, <laughs> czy bym miała nastrój udawać małpę, gdybym się rozbiła na jakiejś wyspie z dala od świata. A gdzie ty możesz to posprzątać, tego kokosa? Umieść śmietnik. No fajnie, dzięki. Obserwuj horyzont. Dobra, ty chcesz zebrać teraz kokosy, no to zbierz. Zbieraj kokosy. Uf, trzeba się ciężko napracować, żeby zdobyć coś na ząb. Przynajmniej mam teraz w kufrze trochę zapasów. Hmm, a co powinnam zrobić dalej? Ogień jest niezbędny, jeśli chcę tu przetrwać. Muszę narąbać trochę drewna. No to już zrobiłaś jedno, rąb. Bo ty chcesz teraz, to się nie zaliczyło. Zebrać drewno. Dobrze, no to porąb, rąb, rąb sobie. Rąb? Rąbaj. Janina Rycerz, ty się w ogóle Janina nazywasz. Nawet nie sprawdziłam. Dobra, nie obchodzi mnie, co mi chcecie powiedzieć, ja to wszystko wiem. Pora dobrze wykorzystać to drewno. Teraz, gdy udało ci się zebrać trochę zapasów, możesz użyć ich do tworzenia różnych obiektów. Okej. Tryb barteru to się... Uuu, uu.
Aha, to drewno to jest, to są pieniądze. Przetrwanie, siedzenia, blaty. Aha, to jest wszystko. Lustra. Przetrwanie. Chyba takie coś. Prastare miejsce kuchenne. No to może gdzieś nad wodą. O. Albo może bardziej tu. A to co? Zabawa. Mały inżynier. Aha, to są <gasps> gryzak dla hieny. Hieny tu są. Londyński tort urodzinowy. Jakie fajne rzeczy tu są. W sensie takie same <laughs> jak w normalnych Simsach, ale fajne. Kamienny krąg. Co tu masz jeszcze? Armatura. To nic nie, <laughs> nie stać cię na nocnik. A coś do gotowania? Gotowanie też cię nic nie stać. Dobra, no to wejdź do trybu życia. O, co, co ty, o, aha, rozpalić ogień. No to tutaj masz rozpalić ogień. Rozpal ogień. A właśnie, ty zebrałaś? Aha, bo ty zebrałaś te. To są resztki. Oho, jakaś mimika weszła jej na twarz. No, rozpaliłaś. Okej, zaliczyło jej się. Udało mi się, ponownie odkryłam ogień. Jak się cieszy. Jezu. Och, wspaniale, muszę zbudować sobie jakieś schronienie. Potrzebne ci dom. Zbudować schronienie. Nie ma sensu. No dobrze, a z piasku? Możesz się w piasku zakopać? A ty możesz pływać w ogóle? Nie możesz. A, nie możesz, bo tutaj jest taka zatoczka mała. O, muchy nad tym latają. <laughs> Nad tym kokosem. Zbudować schronienie, a ty... Schronie... O, jest coś. A to co jest? Miękka sterta liści. A to jako łóżka. Miejsce do spania i siedzenia z odzysku. Popielnik. O, a to jest śmietnik w ogóle za dwadzieścia pięć. A to może nas będzie stać? Nie będzie nas stać. Gdzie ty byś? Może blisko, blisko ognia gdzieś. Aha, tutaj <laughs> jest teren nierówny. O, ale tak na górce? Co tutaj jest? No, tutaj na góreczce. Chociaż tutaj nie będziesz mogła? Możesz. O, możesz. A może się tą skrzynię tutaj postawi, przesunie. I ty będziesz sobie pod drzewkiem, żeby ci nie świeciło jakoś bardzo. No i pięknie. A teraz zauważyłam, że tutaj w ogóle godziny nie ma. Jest takie coś, co się nie wyświetla. Czym jesteś? Miejsce do spania? O nie, powinnam trochę się przespać i tak nie ominie mnie żadna szalona impreza. Mam nadzieję, że to wszystko jest tylko wielkim, wyrafinowanym żartem. Może ktoś po mnie po prostu wrabia. Usiądź, rozsiądź się. Odpocząć trochę. No to rozsiądź się. Odpocznij trochę. Co, śpisz teraz? To się zalicza? Śpij. O. Jest! Śpi, Janina. O, film się włącza. <gasps> Wulkan! A gdzie on jest?
Jak tajemniczo. <gasps> Złodziej! O, jakie łapki! O nie! <laughs> Oni, co to jest? <laughs> Jakie małpy! Dosłownie. Kradną! Rzeczy kradną! Rozdział drugi. Przetrwam. Dobra. A jeszcze trwa ten film. Co tu się stało zeszłej nocy? Wygląda to tak, jakby ktoś lub coś urządziło przyjęcie i nawet mnie nie zaprosili. Dobra, <laughs> ale ja myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Nie wiem, jak długo to wyszło, ale myślę, że tak po jednym rozdziale będziemy sobie robić, żeby to nie trwało jakoś też nie wiadomo jak długo i żeby to miało jakiś sens. Nie wiem, ile tutaj jest tych rozdziałów i nie wiem, ile z tego wyjdzie. No, ale ja mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym, które będzie nie wiem kiedy. Do zobaczenia, do kiedyś tam.